Cześć mordeczki, z tej strony Kubson X D. Dzisiaj nakręcimy odcinek specjalnie Prawdziwe życie. Michael powiedział, że się zdenerwował na komisariat. I będziemy robili napad. Nie, jak go przetrwamy, zostawcie łapkę w górę i komentarz. <clears throat> Będę robił konkurs. Kto da najlepszy komentarz, subskrypcję i łapkę w górę. I kto da tego najwięcej, wygra konkurs. I do tego, kto wygra konkurs, nakręcę specjalny odcinek. Hmm. Na mapie musimy dojechać gdzieś tu. O, pięć procent baterii. <clears throat> Nie ma jeszcze kamerki na telefon. O, coś tu jest. To będzie histeryczny napad na policję. <clears throat> Hmm. Kamerę trzeba poprawić. O. Dobra, kamera nie powinna przeszkadzać.
Ruszamy sobie ten świat. O, jesteśmy. To napad. Musimy jeszcze tylko upgrade sobie. Ekwipunku. Maski. Weźmy sobie maseczkę. Ale epickie. Dobra. To napad.
We are en route. Air support en route.
Napad.
Units reporting a two forty-five on um, Center Street.
Ręce w górę, gacie w dół, kasa na stół. O, strzelają. Uciekać, uciekać.
Can't see the suspect. Dispatch, we have a twenty on him.
Jak,
Air support has lost visual.
jak skujemy koniec odcinka. I zostawcie łapkę w górę, jak się spodoba. Helikopter jest. To jest mój dzień. Helikopter na dachu policji.
Suspect last seen in a um, helicopter.
S O S. Dostałem. Tit. Dobra. Ale fajnie, ja lubię się bawić. Możemy nakręcić jeszcze kolejny odcinek. O, tu jest jakieś lądowisko. Uwaga, Kubson X D atakuje. Nie, nie, nie. Nie, nie. Wow, jaki slalomik pomiędzy jakimiś budynkami zepsutymi. To jest Kubson X D. Policja dalej mnie szuka, ja jestem nad nimi. Fajnie, nie? Polecimy daleko w ocean i tam się zatopimy. Albo nie. Mm.
Czy ktoś jest za, żebym skoczył stąd na główkę? Albo wyżej? Bo ja lubię skakać. Dobra. Raz grozi śmierć. Koniec, papa. Mm. No bo nie. Koniec odcinka. Jeśli odcinek wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba. I zróbcie w komentarzu. Pa, pa.